Pamiętam moment, kiedy stałam w łazience patrząc w lustro i zobaczyłam kogoś, kogo ledwo poznawałam. Nie dlatego, że wyglądałam inaczej, ale dlatego, że wewnątrz byłam bardzo daleko od siebie samej. Szukałam potwierdzenia, odpowiedzi. Szukałam kogoś, kto powie mi, że jestem wystarczająca. Ale nikt nie przychodził. I wtedy zrozumiałam coś ważnego. Lustro nie pokaże mi tego, co chciałabym, by widzieli inni. Lustro pokazuje mi to, co ja sama myślę i czuję o sobie. Ta medytacja jest dla ciebie, jeśli choć raz poczułaś, że coś cię powstrzymuje, że czekasz, aż coś się zmieni, że może kiedyś, jak już będziesz gotowa, lepsza czy inna, wtedy będzie można zacząć. Ale co jeśli wszystko, czego szukasz, już tu jest, w tobie, teraz? W tej medytacji zanurzymy się w efekcie lustra. Zobaczysz, że świat nie działa przeciwko tobie. On tylko pokazuje ci ciebie z miłością i precyzją. Zobaczysz też, jak działa prawo ujawniania. To, co gotowe do uzdrowienia, po prostu się pojawia. Nie po to, by cię zranić, ale po to, byś mogła to wreszcie zobaczyć i objąć. Na końcu tej medytacji poczujesz, że już jesteś kompletna, że jesteś dokładnie taka, jaka masz być. A z tego miejsca twoje marzenia przychodzą naturalnie. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Nic nie musisz teraz robić. Po prostu bądź. Weź powolny, głęboki wdech przez nos i spokojny wydech ustami.
Jeszcze jeden wdech i wydech. Z każdym oddechem ciało mięknie, ramiona opadają, twoja szczęka się rozluźnia, brzuch łagodnieje. Jeśli pojawiają się myśli, pozwól im być. Nie walcz z nimi. Po prostu je zauważ i wróć do oddechu. To twój kotwiczny punkt. Poczuj teraz, jak powietrze wpływa do twojego ciała i jak je opuszcza. Nic więcej. Skieruj teraz swoją uwagę do wnętrza. Zauważ, co się dzieje w tobie. Czy jest tam spokój? Czy może napięcie, niepokój? Cokolwiek to jest, jest okej. Po prostu zauważ to. Nie musisz nic zmieniać. Nie musisz nic naprawiać. Twoje wnętrze po prostu jest. I ty możesz je obserwować z czułością. Jakbyś patrzyła na małą wersję siebie w środku, bez oceny, z miłością, z serca.
Wyobraź sobie, że stoisz przed lustrem. To nie jest zwykłe lustro, to Twoje wewnętrzne lustro. Odbija dokładnie to, co czujesz i myślisz o sobie. Nie Twoje ciało, strój czy makijaż jest ważny, lecz to, co masz w swojej głowie i w swoim sercu. Jak o sobie mówisz, to uczucia, które cię pchają do czegoś większego lub powstrzymują, bo takie masz przekonania. To traumy, schematy, którymi w życiu się posługujesz. To twoje nawyki. Spójrz na to odbicie i nie spiesz się. Popatrz w oczy tej kobiecie. Kim ona jest? Co mówi? Co mówi jej postawa, jej twarz, jej spojrzenie? Jak się czuje, patrząc na ciebie? Czy widzisz w niej siebie? Czy coś chciałaby ci powiedzieć? Może czekała, aż wreszcie spojrzysz tak naprawdę. Powiedz jej teraz cicho w myślach. Widzę cię. Widzę cię i jestem z tobą.
Powoli zacznij dostrzegać jej piękno. To, czego wcześniej nie widziałaś. Jest w niej coś prawdziwego, czułego, mocnego. To ty, tylko widziana z innej perspektywy, z miejsca prawdy. Czasem, gdy zaczynamy widzieć prawdę, pojawiają się emocje, wzruszenie, żal, czasem złość. Pozwól im przepłynąć. To, co się teraz pokazuje, jest gotowe, by być uzdrowione. Nie musisz wiedzieć jak. Twoje serce wie. Powiedz do siebie: pozwalam sobie być taką, jaka jestem teraz. Bez poprawiania, bez warunków. Świat z zewnątrz zawsze pokazuje ci to, co nosisz w sobie. Jeśli zobaczysz siebie z miłością, świat odpowie tym samym. Weź teraz głębszy wdech i spokojny wydech.
Powoli wróć uwagą do swojego ciała. Poczuj miejsce, na którym siedzisz, leżysz. Poczuj swoje dłonie, stopy. Poczuj klatkę piersiową. Poczuj bicie swojego serca. Zauważ, jak twój brzuch unosi się z każdym oddechem. Zauważ siebie. Zabierz ze sobą to uczucie kompletności, prawdy, delikatnej mocy. I kiedy będziesz gotowa, możesz otworzyć oczy. Jesteś kompletna. Zawsze byłaś.